Hejka, witajcie, tutaj ja. Dziś nagram odcinek o tym, jak zrobić podwójnego neon owla. Mm, e, tak, wiem. E, czekajcie, muszę na chwilę włączyć kamerkę. Oj, <laughs> o. Okej. Musiałam poprawić e, sobie mikrofon, więc przepraszam. Okej. A już w ogóle sobie wyciągnęłam teraz owla. I musimy sobie zrobić właśnie z jednego owla dwa owle neon. I to jest bardzo łatwe. Wyciągamy samochód jakiś. Jedziemy. Okej, musimy iść najpierw do neonów. Tutaj. I musimy właśnie iść tutaj. Eee, musimy go rozebrać do całego, jakby bez ciuchów i y, bez nazwy. A oczywiście tamten owl będzie z nazwą, ale ten akurat y, nie będzie. Zapiszę sobie tę nazwę, żeby sobie znów nie pisać. Zapisała się? I nie. Dobra, później sobie napiszę jeszcze raz nazwę. Będzie miał nazwę owl. Jest Twinkle. Nie wiem, jak to się mówi. Musimy z nim polecieć tutaj do góry i go puścić na sam środek. Musimy być tu, off tu i puścić go na sam środek. Okej, on musi tutaj zostać. Jeśli się chociaż troszeczkę ruszy, to się nie uda teraz. No i się na razie nie udaje, bo no. Idziemy. Dobra. Wiem, że mi się to nie uda, więc wrócę do was, jak już skończę. Znaczy go położę i się nie... Aha, dobra, źle cię przeczytałam, to musi być na tych kółeczkach, znaczy jeden owl na kółeczku, znaczy nie, na chwilę na środku i na tym, na zielonym kółeczku tym. Więc wie, wiecie, najpierw ten na tym dużym kółku białym na, przez pięć sekund i na zielony małe kółeczko na zielone przez pięć sekund i y, wybuchnie coś i nie wiem, co się stanie tak naprawdę, no ale zobaczymy, co się stanie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na zielonym, tak, tak, na zielonym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz na chwilę wyłączę, żebyście wy widzieli wy efekt końcowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow. Wow, aż muszę wyciszyć na chwilę. Dobra. Komputer mi się zaciął. Ale dobra, patrzymy, co się stało z moim owlem i ile mam tych owli. Co to jest? <laughs> To jest mój owl? Ej, ja go nie chciałam tak ubranego. Czemu on się tak ubrał? I co ty... Czekaj, co tam było? Dobra. Zobaczę w ekwipunku. Jak już chciałam zobaczyć, ile mam owli, to miałam lagi, więc muszę na chwilę wyłączyć kamerkę. Dobra, mam dwa owle, jak widzicie, tutaj jest owl zwyczajny, a tamten był taki dziwnie ubrany i te różne. A tak, do, tak naprawdę to mam jednego <laughs> owla. To był film dla beki. Ja po prostu nie mam pomysłu na odcinek, już mam jeden nagrany, ale to jutro muszę go wstawić. Dzisiaj właśnie chcę wstawić ten odcinek. Taki króciutki, taki trochę dziwny. Na razie zostanę na, przy nazwie owl, później ją zmienię. Myślę, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i komentarz, czy <laughs> chociaż się trochę, na, trochę nabraliście. Dziękuję bardzo za oglądanie i bye!